Dzień dobry. Przywitajmy się wspólnie. Dzień dobry, dzień dobry, witam Was. Chcę machać, chcę klaskać, bo już czas. Dzień dobry, dzień dobry, witam Was. Chcę machać, chcę klaskać, bo już czas. Posłuchajcie, na dzisiejszych zajęciach poznamy budowę jajka oraz etapy rozwoju kurczaczka. Przyjrzyjcie się uważnie tym ilustracjom. Jest na początku skorupka, która pełni funkcję ochronną jajka, a w nim znajduje się białko i żółtko. W żółtku ta mała czarna kropeczka to zarodek. Gdy kura długo wysiaduje jajka, może z nich się wykluć mały kurczaczek. Doskonale. Kolejne zadanie będzie polegało na ułożeniu etapów od jajka do dorosłej kury. Przyjrzyjcie się uważnie tym ilustracjom. Jak myślicie, która będzie pierwsza? Mhm, doskonale. Na początku kura musi wysiadywać jajka. Następnie skorupka delikatnie pęka. Kurczaczek swoim dziobem rozbija skorupkę coraz bardziej. Jaki będzie następny etap? Mhm, doskonale. Kurczak próbuje wydostać się ze skorupki. Na początku jest taki mały i żółciutki. A na końcu wyrasta taka piękna kura. Zobaczcie, tutaj są przedstawione etapy rozwoju kurczaczka. Od jajka, poprzez wyklucie się, kiedy był malutki i już duży. My dzisiaj zrobimy pracę plastyczną, która będzie polegała na wykonaniu takiego kurczaczka w jajku. Przygotujcie klej, mazaki lub kredki czarne i czerwone.
Nożyczki będą nam jeszcze potrzebne oraz kartki. Może być to kartka zielona lub dowolny kolor, jaki macie w domu dostępny. Kawałek żółtej kartki, brązowej i białej. Z białej kartki wycinamy takie jajeczko. Na początku, gdy jajko jest już wycięte, za pomocą nożyczek lub ołówka próbujemy zrobić dziurkę w środku. Musimy teraz posmarować klejem same końcówki. Zobaczcie, jak należy to zrobić. Same końcóweczki. I przyklejamy na środek kartki. Dociskamy delikatnie. I teraz próbujemy rozerwać tutaj kartkę, żeby utworzyło nam się takie okienko. Jeżeli kartka da się odgiąć, staramy się ją odgiąć. Jeżeli się oberwie, nic się nie dzieje. Mogą to być mniejsze bądź większe kawałki. Gdy uda nam się już rozerwać, dociskamy, żeby było takie okienko, popękana skorupka. Następnie smarujemy tutaj środek klejem. Zrobimy ukrytego w skorupce kurczaka. Do tego będzie potrzebna nam żółta kartka. Rwiemy na małe kawałki i wyklejamy. Staramy się przyklejać karteczki blisko siebie, aby nie było widać zielonej kartki spod spodu. Cały kurczaczek powinien być żółty. Kartki mogą być różnej wielkości. Pamiętajcie, żeby dociskać je paluszkami, aby nam się nie odkleiły. Gdy kurczaczek jest już wyklejony, rysujemy oczka i dzióbek.
Będzie nam też potrzebna brązowa kartka, którą próbujemy rozrywać na różnej wielkości paski. Będą to nasze gałązki. Spróbujemy je przykleić tutaj niziutko. Smarujemy kartkę klejem i przyklejamy gałązki. Jeżeli coś się odwija, trzeba to dokleić. Nasza praca jest już wykonana. Jeżeli macie taką możliwość, zachęcam, abyście zrobili ją w domu. Pamiętajcie, że po skończonej pracy należy posprzątać wszystkie rzeczy, z których korzystaliśmy i umyć ręce. Do widzenia.